Co, tak można powiedzieć, że taki mecz bardzo długo wyrównany moim zdaniem. Oczywiście Motor więcej jakości, to, to było wiadomo przed meczem, że spotkają się raczej mało wyrównane zespoły, bo jednak mimo że pozycja w tabeli dość blisko, to jednak wiemy, że, że te wyniki Motoru w pierwszej rundzie były niedoszacowane, patrząc z punktu widzenia na to, jaki to jest zespół i jakich ma zawodników. Ale bardzo długo było w naszym wykonaniu to niezłe spotkanie, na ile nas oczywiście stać, bo my z kolei no, będziemy bardzo mocno walczyć o utrzymanie i, i będzie ono w naszym wykonaniu takim zadaniem mm, trudnym na pewno i, i każdy punkt jest dla nas ważny, więc ten remis na pewno, który był osiągalny, uważam, w tym spotkaniu i był długo bardzo realny, był, do, był taki, takim wynikiem, który by nas satysfakcjonował, natomiast skończyło się tak, jak się skończyło. Pierwsza bramka trochę z przypadku, ale też wynikająca z tego, że jednak w drugiej połowie Motor y, y, grał y, od nas lepiej, zdecydowanie nas y, zdominował, co jest też dla mnie trochę mało zrozumiałe, bo pierwsza połowa uważam, że była w naszym wykonaniu niezła i, i to i tak już wspomniałem, była, było to wyrównane, wyrównane spotkanie, gdzie w wielu, w wielu, wielu przypadkach e, graliśmy fajnie w piłkę, na tyle, na ile nas oczywiście stać. Tak w drugiej połowie, na tą drugą połowę można powiedzieć, że, że nie wyszliśmy i, i, i ta przewaga z gry Motoru objawiała się przede wszystkim na poziomie stałych fragmentów gry. Z tego padła pierwsza bramka, trochę przypadkowa, bo, bo po strzale samobójczym. O kolejnych dwóch bramkach można tylko powiedzieć, że to jest kompromitacja mojego, mojej drużyny, jeśli chodzi o organizację gry. W zasadzie końcówka, cała końcówka była bardzo słaba. Natomiast też jestem bardzo zawiedziony zmianami, bo w przerwie zrobiłem dwie zmiany, które okazały się kompletnymi niewypałami i zamiast poprawić grę, bo liczyłem, że, że na tych dwóch pozycjach akurat jesteśmy w stanie sobie pomóc, to, to trochę przeszkodziłem zespołowi w osiągnięciu lepszego rezultatu. Wynik moim zdaniem nie jest do końca adekwatny. Motor był zespołem lepszym, ale to zwycięstwo zdecydowanie dla mnie za wysokie, co oczywiście nie ma znaczenia, bo liczy się tylko wynik i cała ta reszta to jest taka, takie, takie dywagacje z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Jan Posocha, T V P trzy. Panie trenerze, te, pan trener mówił, że mecz był dosyć wyrównany. W takim razie, gdzie pan widział swoje okazje swojego zespołu? W, w, którym, w, których, w których fragmentach?
No to mieliśmy fajny stały fragment gry, chyba z szesnastego metra Wojtka Słomki. Mieliśmy też, mieliśmy tam też jedną dobrą, dobrą sytuację w pierwszej połowie i wydaje mi się, że, że też mogliśmy, mogliśmy to lepiej rozwiązać. Zgadzam się z tym, że, że Motor był konkretniejszy w atakowaniu, natomiast chodzi mi też o to, jak długo utrzymywaliśmy się przy piłce, jak też odrzucaliśmy przeciwnika od, od naszego pola karnego, co było też celem samym sobie w tym, w tym meczu, bo wiedzieliśmy, jaki potencjał z przodu ma zespół Motoru, a przede wszystkim na, na, na pozycji, czy w tych fałszywych, tych, tych, tych ich pozycji osiem dziesięć, więc, więc tak naprawdę myślę, że w tym kontekście te, te sytuacje dwie trzy, jakie mieliśmy w pierwszej połowie, to i tak nie jest, nie jest zły, nie jest zły wynik, jeśli chodzi o możliwości mojego zespołu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Marek Krzyszczek, Akademickie Radiocentrum. Panie trenerze, dzisiejszy mecz to było już siódme spotkanie bez zwycięstwa. Spore problemy nie tylko w sferze czysto piłkarskiej, tak, na boisku, ale również już w tym momencie takie mentalne, tak? Czy, czy piłkarze już na tym etapie nie będą mieli czegoś takiego, że oni mecz będą przegrywali w szatni przed wyjściem na boisko? Nie, niezależnie od tego, z jaką drużyną będą się mierzyć, bo po prostu no, w takiej sytuacji się znajdują.
Zawsze tak jest. No. Mężczyzn poznaje się w trudnych sytuacjach, a nie jak wszystko wychodzi. No. Zobaczymy, ilu z nich rzeczywiście nadaje się do tego, żeby grać na profesjonalnym poziomie. Przyszła runda nam to odpowie i, i też w jakimś tam stopniu będziemy musieli o tym pomyśleć w, w kontekście zimy i przygotowań do, do, do nowej rundy. No, runda niby się zaczęła, ale chodzi mi o przede wszystkim o okres i, i tutaj tak naprawdę musimy na pewno dokonać kilku roszad, bo w przeciwnym razie to jest młody zespół, bardzo młody zespół, powiedziałbym, i tutaj rzeczywiście e, takie ryzyko, o którym Pan mówi, istnieje, bo, bo mental jest bardzo ważny w piłce i według mnie niektórzy zawodnicy po prostu tego nie dźwigają i tutaj absolutnie się z Panem, z Panem w tym kontekście e, zgadzam. Natomiast dzisiejszy mecz pokazał, że nie przegraliśmy tego meczu w szatni, bo pierwsza połowa, tak jak powiedziałem, w naszym wykonaniu była dość... E, Postawiliśmy się, tak, tak temu to określić, po prostu postawiliśmy się lepszemu zespołowi i wyglądało to nieźle. Natomiast no, rzeczywiście w drugiej połowie to, to tak to wyglądało, jakbyśmy, jakbyśmy gdzieś myślami odjechali gdzieś, gdzieś poza Lublin.
Dziękuję.
Dzięki.
Też mam pytanie względem czerwonej kartki, czy ona jednak troszeczkę przeważyła też właśnie o, te, o tym mentalu, o którym mówiliśmy, że jednak to, czy była szansa na ewentualne wyrównanie, bo to było przy stanie jeden zero.
Tak, no właśnie, było jeden zero, więc ta, ta szansa na to, że, że zdobędziemy tu punkt cały czas była. Oczywiście nie stwarzaliśmy sobie jakiejś tam sytuacji, ale no, to jest czasami kwestia jakiejś jednej okazji i, i tak naprawdę wywozisz punkt. Na pewno ta sytuacja była bardzo ważna, nie wiem czy krytyczna, ale bardzo ważna w tym meczu i to też świadczy o tym, że trochę nie dojeżdżamy na poziomie mentalnym, że zawodnik, który wchodzi w drugiej połowie w ciągu kilku minut łapie dwie żółte kartki, to świadczy o jego niedojrzałości i, i, a konsekwencje, konsekwencje są dla całego zespołu.
Bardzo trudne spotkanie. Tak zresztą dwa dni temu zapowiadałem go z drużyną, które, które przy trenerze Musiał i Pluta chce grać w piłkę, mają pomysł na to i mają pomysł na każdą drużynę w tej lidze, również na nas mieli. Ehm, w pierwszej połowie poprzez szerokie ósemki i też poprzez to, że na różne wysokości nie zawsze dobrze zdefiniowaliśmy moment pressingu, to parę razy nas szyli tak, jak byśmy nie chcieli.
I również poprzez trochę bardziej bezpośrednia gra, niż byśmy się spodziewali, um, zyskali dużo drugich piłek i przez to parę razy nas zmusili do, do obrony niskiej. Z kolei również w pierwszej połowie mm, my z kontrataku albo za takim szybkim powinniśmy strzelić bramkę, bo znowu, tak z głowy mówię, przeciwnik w pierwszej połowie miał jedną sytuację klarowną, którą Budziłek wybronił instynktownie, a my pff, znowu myślę, że trzy cztery sytuacje takie stuprocentowe w pierwszej połowie stworzyliśmy. Mm. No i w przerwie rozmawialiśmy właśnie o tym momencie pressingu, mm, rozmawialiśmy o konsekwencji. Mm. I w drugiej połowie myślę, że mecz był pod dużą większą kontrolą. Oczywiście, no tak jak mówię, początek drugiej połowy, większa kontrola z naszej strony, coraz więcej wejść w pole karne przeciwnika, stałe fragmentów. Mm, dobra asekuracja ofensywna cały czas, bo przeciwnik nie mógł nas kontrolować i często zostawiali dwóch, trzech zawodników wysoko na, na rekontrę, nie daliśmy się na to złapać. Mm, potem wiadomo, przejdzie nasza bramka po, po stałym fragmencie gry, po tej konsekwencji w działaniu. I na początku myślę, że też poprzez dobrej gry przeciwnika, trzeba przyznać, trochę za bardzo się cofnęliśmy, co jest ok, bo my mamy plan na, obro- na obronę niskiej, na obronę pola karnego i tak naprawdę broniąc się nisko w drugiej połowie przeciwnik taki stuprocentowej sytuacji, przynajmniej teraz, wiadomo, jestem przed analizą jeszcze, ale nie wydaje mi się, żeby stworzył, ale chciało się więcej, lepsze decyzje po odzyskaniu piłki, bo coraz gorzej się asekurowali, mogliśmy wejść w kontrę. E, potem odzyskanie znowu trochę kontroli, kolejny stały fragment, bramka na dwa zero. Mm. No i mówię, stałe fragmenty są piątą fazę gry. Dzisiaj dwie bramki z stałego fragmentu, a jedną po stały fragment przeciwnika z kontrataku właśnie, kolejne sytuacje potem z kontrataku. Więc yy, gratuluję swoim zawodnikom konsekwencje i to, co im też powiedziałem w szatni, że tydzień temu graliśmy dobry mecz, który nie wygraliśmy, bo taki jest sport. I jedyne, co musieliśmy robić, jest to samo, co zawsze. Konsekwencja, stabilność. Tak samo ciężko pracować, tak jak zawsze, ani więcej, ani mniej, bo my pracujemy na maksa cały czas. Przygotujemy się na maksa do każdego przeciwnika. No i w tygodniu widziałem tą konsekwencję w moich piłkarzy, w moim sztabie i dzisiaj na mecz różne momenty, bo czasami trzeba cierpieć, umieliśmy cierpieć, nigdy nie traciliśmy naszą tożsamość, nigdy nie traciliśmy nasz plan i to jest zwycięstwo, które konsekwencje przyniosła. Natomiast jeszcze raz podkreślam, już to był mój siódmy przeciwnik ligowy i ja osobiście bardzo cenię pracę sztabu i, i piłkarzy Garbarni. Chciałem tego podkreślić.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Tak, ja mam Jan Pacocha, T V P. Panie trenerze, chciałem zapytać o stan zdrowia Jakuba Lisa, bo to było dosyć niebezpiecznie to wyglądało. Czy tam wszystko jest okej?
Nie, nie chcę tutaj za dużo powiedzieć, bo też żeby nie, żeby nie skłamać. No. Lisu się trochę gorzej poczuł. Na moment obecny nie mamy dużo więcej informacji. Będzie miał badanie specjalistyczne i będziemy wiedzieli więcej. Natomiast ja wierzę w to, że, że po prostu trochę się gorzej poczuł. Musimy znaleźć przyczyny i to wszystko. No to jest, to jest chłopak, który od kiedy ja tu jestem, nigdy się nie poddawał. Pracował na boisku, jak nie był powołany raz, drugi raz, jak powołałem, nie, da, nie, nie, pusz, nie wpuściłem go na boisku. Nigdy to miało na niego wpływ. To jest silny chłop, mocna mentalność ma, ambitny chłop, a myślę, że z tej sytuacji wychodzi tak samo jak, jak wywalczył sobie plac, to tak samo teraz. No. To jest, to jest, to jest silny gość. A poza tym ma cała drużyna, czyli trzydzieści jeden piłkarzy plus cały sztab za, za niego i cały klub. Więc poradzimy sobie i Lisu myślę, że niedługo będzie z powrotem z nami.
Mam jeszcze drugie pytanie. <clears throat> Jedna drużyna z Krakowa została pokonana, druga przyjeżdża w środę. Czy już jest gotowy plan na to prestiżowe spotkanie?
Mamy analizę Wisły przygotowaną. Um, absolutnie do tego momentu nie dopuściłem do tego, żeby były żadne rozmowy o Wiśle, bo najważniejszy mecz do tej pory był Garbarnie. Teraz się już zaczęła akcja Wisły, był trening wyrównawczy, jest, odbywa się teraz regeneracja. No i od jutra trenujemy znowu, podsumowujemy to, co dzisiaj się wydarzyło, tak jak zawsze robimy i zaczyna się akcja Wisły. No, tak jak zawsze, tak jak mówię. Poziom pracy jest stabilny, my zawsze analizujemy przeciwnika jakby o jeden z wyprzedzeniem, czyli tak samo jak dzisiaj graliśmy z Garbarnią, my wewnątrz sztabu mamy Wisłą analizowana, w środę gramy z Wisłą, w środę już będziemy mieli Olimpię Elbląg przygotowane. I to jest sposób, w jaki my pracujemy i tego się nie zmieni, niezależnie od tego, z kim gramy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Marek Krzyszczak, Akademickie Radio Centrum. Dzisiejszy mecz z Garbarnią Kraków, tak jak pan trener mówił, nie był wbrew pozorom łatwy, szczególnie też biorąc pod uwagę warunki pogodowe. E, tutaj wiele czynników nie pomagało, ale mimo wszystko oczekiwało się tego zwycięstwa Motoru Lublin i te trzy punkty zostały dowiezione. E, pytanie brzmi jednak, czy z Wisłą Kraków takie sytuacje jak miał Motor Lublin i nie potrafił wykorzystać, czy to się nie będzie mściło, tak? Tak jak to miało miejsce podobnie e, też w meczu z Polonią Warszawa, tak? Kiedy Motor dominował, grał swoją, e, swoją grę, e, ale miał problemy. Miał problemy z wykańczaniem tych sytuacji i czy tego to się nie powtórzy z Wisłą Kraków właśnie w środę?
Dobrze, wiedziałem, że padnie takie pytanie. Pozwoliłem sobie się przygotować. Eee, I teraz tak, po pierwsze warunki pogodowe, to jest super pogoda. Do grania na naszym boisku, które jest fantastyczne, to jest super pogoda, angielska, piłka szybka, to jest idealne boisko, nie? Idealne. Także pogoda jedynie mi przeszkadza, bo jestem cały mokry niepotrzebnie. Piłkarzom to na pewno się podoba. Druga rzecz, no, już abstrahując od meczu pucharowy z Zagłębiem Lubin, strzelamy średnio jeden przecinek siedemdziesiąt jeden bramki na mecz. To jest prawie kwestia jedna bramka więcej, mniej, prawie dwa, dwie bramki na mecz. Przy tym, że średnio tracimy zero przecinek pięćdziesiąt siedem. To nie jest źle. To nie jest źle. I teraz, czy ja bym chciał więcej bramek strzelić? Tak. Tylko że to jest zły sposób myślenia. Ta drużyna nie ma problemu ze skutecznością. Ta drużyna nie ma problemu, i to jest, co dla mnie jest najważniejsze, ze stworzeniem sytuacji bramkowej. To jest najtrudniejsze w piłkę, wejść do ostatniej tercji. My, w perspektywie ostatniej parę meczów, na pewno rekordowe, muszę patrzeć na raporty, ale rekordowe liczba wejścia w ostatniej tercji. Druga rzecz, wejść w pole karne. Rekordowe liczby wejścia w pole karne. Mówię rekordowe z meczu na mecz, nie? No, potem stworzenie sytuacji. Oczywiście by się chciało więcej tych sytuacji wykorzystać i dążymy do tego, pracujemy nad tym. Natomiast co, co ja nie pozwolę, żebyśmy wbili do głowy, że ten zespół ma problem ze strzelaniem bramek i ze skutecznością. No to są, to są historie, no. To, to absolutnie, no nie, nie. Czy możemy więcej strzelić, bo stworzymy sporo sytuacji? Tak. Zgadzam się z panem. <laughs> Natomiast no, nie da się wykorzystać każdej sytuacji. No. Będziemy dążyć do tego. Będziemy dążyć do tego. Odpowiedziałem na pytanie, czy...
Chciałem tylko do, dopowiedzieć właśnie w kontekście tego wątku, że właśnie może to kwestia pewności siebie zawodników tak naprawdę. Nie, nie to, że są yy, nieskuteczni, bo jak najbardziej właśnie sytuacje są, tylko tak jak to pokazywał Mikołaj Kosior chociażby właśnie pod koniec meczu, tak? W sytuacji sam na sam bardzo pewnie wykorzystał tę sytuację, strzelił bramkę na trzy zero, zamknął mecz i, i tak trzeba to robić. A może za dużo czasem kombinowania, szukania jakiegoś ostatniego podania, gdzie, gdzie jest okazja do strzału.
Tak?
Nie wiem.
Nie no, Kosi wyszedł sam na sam od połowy boiska, no jest trochę inna sytuacja, jak przeciwnik broni siedmiu ludzi w pole karne, no. Także akurat to, że gramy do końca w pole karne, to jest, to jest moja wina, także biorę to na siebie, no. Wydaje mi się, że to jest skuteczniejsze niż strzelić z czterdziestu metrów. Także może, może źle myślę, ale w to wierzę i, i jeszcze a propos pewności siebie, to, to nie. Pewność siebie w tym zespole ma się bardzo dobrze, no bo pewność siebie bierze się z tego, co się robi na co dzień, nie? To nie ma tak, że wejdziesz na mecz, jesteś pewny siebie. A ten zespół dobrze pracuje na co dzień i wychodzi do meczu przygotowany, wiedzą, co mają robić i, i wiedzą przede wszystkim, że mogą liczyć na, na goście, które mają obok, nie? Bo to jest zespół. Na jeden, na drugiego, na trzeciego. Także ten zespół ma się dobrze, ma wsparcie kibiców, co chciałem jeszcze raz im podziękować, bo dzisiaj też był ich czuć. Mm. I pewność siebie w tym zespole ma się bardzo dobrze, chociaż uważam, że mus-, jedne, wiele rzeczy musimy rozwinąć, wiele rzeczy, a jedna z nich może być wypełnienia pola karnego, może być bardziej konsekw-, konsekwentni. Więc to, to, to będzie miał wpływ na, na strzelanie bramek. To, że konsekwencje jesteśmy zawsze tam, gdzie trzeba, żeby strzelić bramki, a nie, nie to, że taki strzał czy taki strzał. W piłce tych największych, tych, co strzelają więcej bramek, strzelają je dlatego, że są bardziej konsekwentni i powtarzalni w pewnych strefach, których atakują. A ponieważ i w pewne zachowanie, wygranie pojedynków bez piłki, bez piłki. I dlatego oni są tam dziesięć razy na mecz, dostają trzy piłki. Siedem razy robili wszystko idealne, ale piłka nie doszła do nich. I z tych trzy, jak dwie strzelają, to już jest bardzo wysoko, bo generalnie, jak już wchodzimy w to, naturalne taka statystyka wykorzystania sytuacji stuprocentowych i tu generalnie w piłce jest jeden na trzy. Na trzy sytuacje stuprocentowe jedna powinna wpaść, to jest norma. Jeżeli strzelamy powyżej tego, To można powiedzieć, tak upraszczając, że jesteśmy bardzo skuteczni, jeżeli strzelamy poniżej tego, że jesteśmy mniej skuteczni niż byśmy chcieli. Także to jest taki odnośnik. No. Możecie robić takie, analizować nasze sytuacje stuprocentowe. Chętnie bym, byśmy o tym przedyskutowali przy następnej konferencji. Może być? Dobrze. Dzięki.
Proszę bardzo.
Przemysław Ziemiński, speaker. Panie trenerze, dwa króciutkie. Mówił pan już na dwóch konferencjach o tak zwanym planie, również na zakończenie meczu. No i dzisiaj dwóch zmienników, Kosiorek i, i Staszak, zdobywają gole. I chciałem zapytać, czy wprowadzając ich na boisko, miał pan trener w głowie właśnie taki plan, żeby, żeby poprawił się wynik pod względem bramkowym. I drugie pytanie, opowiadał pan już o zdrowiu Liska, to chciałbym jeszcze zapytać o Przemka Szarka, czy zagrożone jest jego wyjście na środowy Wisłę. Dziękuję bardzo.
To tak, do pierwszej części pytania mógłbym teraz opowiadać tu historię, oczywiście, ale ja taki nie jestem, no. Mm, ja jestem trenerem, nie jestem czarodziejem i jasnowidzem, nie? Więc ja wpuszczałem zawodników na boisko, oczywiście odnosząc się do tego planu na początku meczu, na zakończenie meczu. Zawodnicy dostają wytyczne, ale też to nie jest tak, że nagle jedną rozmowę zmienisz coś, co robiliśmy w tygodniu. I wpuszczając zawodników na boisku, ja liczę, żeby oni będą pełnili pewne role, do których się przygotowali w tygodniu, tak samo jak tych zawodników, którzy zaczynają mecz. To jest coś, na co a propos bramkę Stasiaka. Eee, to jest coś, na czym mi bardzo zależy, bo tu konkretny element, stałe fragmenty gry. I stałe fragmenty gry, ja bardzo naciskam, oni wiedzą, że to nie jest tylko coś, co muszą znać i wykonywać zawodnicy, którzy wychodzą w pierwszej jedenastce, ale tak samo zawodnicy, którzy wejdą z ławki, bo oni będą pełnili rolę przy tych stałych fragmentów. I Stasiu konsekwentnie był tam, gdzie miał być. Zastąpił Rudiego w tej roli, nie? E, I strzelił bramkę. Mm, mnie cieszy to, że tych zawodników, którzy wejdą, dają impuls zespołowi. To jest dla mnie ważne. Ja nie mogę robić zmiany, które powodują, że zespół stał się gorszy, w cudzysłowie, mniej, mniej intensywny, mniej konsekwentny niż był przed zmianami. I mnie cieszy to, że kogo, kogo, na kogo bym nie postawił od początku, czy robił zmianę, Rzadko kiedy jestem, rzadko kiedy jestem y, rozczarowanym jakąś zmianę. No i to znowu, to jest praca tych zawodników, które, które należy szanować, no. Bo póki co punktują, od kiedy ja tu jestem, punktują dwa punkty na mecz, no. Więc po różne rzeczy, które słyszałem o nich, zanim przyszedłem, to, to ten zespół ma się dobrze. Co do Siarka, ee, nic mu nie będzie. Nic mu nie będzie.
To chcieliśmy usłyszeć.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie ma, to dziękujemy bardzo.